w błąd.
Bo pan tutaj podaje konkretne dane, ale nie wiem, czy pan wie, jak wygląda sytuacja. Kto płaci podatki? Podatki płacą najbiedniejsi. Co to powoduje? Te osoby nie kupują wcale towarów luksusowych.
Podatki płaci, wszyscy płacą podatki.
Ale największe, proszę pana, to jest zestawienie. Płaca, kwota wolna od podatku. Niższą kwotę wolną od podatku ma Ghana. Wyższą kwotę od podatku ma na przykład Tanzania, Zambia, Indonezja. No jeśli konkurujemy w taki sposób, no
Znowuż, znowuż,
Panie pośle, prawdą, prawdą
to panie pośle.
ale to tylko, tylko ad vocem.
jest, że kwota wolna od podatku w Polsce jest po prostu
No
Panie pośle, po prostu to
żenująca. To, to pan...
to nie, pa,
obciąża
Yy...
proszę
najbiedniejszych ludzi.
Mhm.
pamiętać i to, znowu, i to znowuż, błagam, proszę, bo albo niewiedza, a wykluczam,
To zabija przedsiębiorczość.
Panie pośle.
albo politykierstwo. Dlaczego? Dlatego, że systemy podatkowe nie składają się ze składek, znaczy ze, ze stawek bądź progów, od których się nie płaci.
Panie pośle.
Sy, już moment. System podatkowy to jest, to jest katalog wszystkich jego elementów, więc e, próg, e, od którego się płaci podatki, jest powiązany z wysokością stawek. Gdyby pan chciał zrobić sobie analizę i zobaczyć, gdybyśmy my podnieśli tenże próg wyżej, o ile musiałyby wyżej pójść stawki podatkowe. Bylibyśmy wtedy krajem, który być może byłby pod względem progu porównywalny z innymi krajami, ale też musielibyśmy być porównywalni także ze stawkami, gdzie są dużo wyższe.
Panie pośle, musiałby pan
Tylko panie pośle,
Polska należy,
przekonać jeszcze bardzo wielu
to jest,
Polska należy do, Polska należy do, do, do większych...
ekonomistów, Roberta Gwiazdowskiego, przedsiębiorców, bo oni mówią to samo.
Panie, panie
to jest właśnie dane, tak,
Panie pośle.
redaktor, już puentuję.
chciałem to...
Polska należy, bo trzeba system cały oceniać. Polska należy do krajów, w którym system podatkowy jest mniej restrykcyjny niż w większości krajów Europy.
Panie pośle, to jest obciążanie...
Panie pośle, a, a kwotę wolną od podatku mamy nadal e, po prostu na szarym końcu.
Ale kwota, ale panie redaktor,
Ale
Ale panie pośle, to
kwota
panie pośle,
jest obciążanie ludzi za wasze decyzje.
wolna od podatku, kwota, ale, ale proszę zrozumieć, że kwota wolna od podatku, ten próg, o którym mówię, jest powiązany z wysokością
To wy podejmowaliście decyzje.
nie rozumieją tego najlepsi polscy
stawki,
No nie rozumiem,
ekonomiści.
stawki
Panie pośle, jak to się
profesor
podatkowej.
dzieje?
Gwiazdowski tego nie rozumie.
Okej.
Proszę pana.
Proszę pana, nie może być, nie może być y, y, wysoka kwota wolna od podatku przy niskiej stawce podatkowej.
Dobrze.
No dobra, ale to ja zadam panu posłowi pytanie.
Po prostu.
Na zakończenie
Polska to nie jest kraj dla młodych ludzi i myślę, że to jest po prostu największy problem.
wybrzmiało na koniec. Myślę, że pan poseł też usłyszał.
Myślę, że to jest największy...
Panie pośle, Polska to nie jest kraj dla młodych ludzi.
Polska nie jest państwem dla młodych ludzi,
Ciekawe, czy dla innych.
Polska, Polska jest cudownym, wspaniałym
Kropka. Bardzo
która zabija
krajem dla, dla młodych
dziękuję.
przedsiębiorczość,
ludzi. Niech,
Szanowni Państwo, miłego
gospodarczość.
niech pan nie przesadza.
weekendu.